No trudno jest tak e, znaleźć na gorąco jakąś taką trafną e, odpowiedź. Nie wiemy, czy my tak słabo dzisiaj jechaliśmy, czy Leszno jest takie piekielnie silne. A wydaje mi się, że tutaj potrzeba się wstrzymać troszeczkę z opiniami, poczekać na rozwój sezonu. A wygrywamy wysoko u siebie z, z Toruniem, przegrywamy bardzo wysoko na wyjeździe z Lesznem. Także no mówię, ja bym się wstrzymał chwilkę z bólami. Wiem, że to boli nas też bardzo, nie tylko kibiców, no bo myśleliśmy, że tutaj po udanym w miarę początku dotrzymamy tu kroku, ale tak od połowy zawodów Unia nas zmiażdżyła i tutaj żaden kierunek gdzieś tam sprzętowego, sprzętowych zmian nie przynosi rezultatu. Wydaje mi się, że chyba za dużo tutaj było a, zmian i, i za mało gdzieś tam może skupienia się nad jazdy, bo nad jazdą tak na gorąco nie mam e, za bardzo tej takiej trafnej odpowiedzi. Po prostu e, gratuluję, gratuluję to drużynie leszczyńskiej, która wygrała zasłużenie, była bardzo silna, także jechali świetnie. No a my, a my tutaj mm, zachowujemy oczywiście pokorę, którą mieliśmy, spokojnie wracamy i zaczynamy ciężko pracować, czekając na dwa mecze na własnym torze i, i, i tutaj sprawa otwarta jest, także mówię, sezon się dopiero zaczyna, także duży spokój.